Czy lubię być protetykiem słuchu? No tak, bardzo lubię być protetykiem słuchu. Jestem protetykiem od dwudziestu ponad lat i cały czas ta praca sprawia mi ogromną radość i daje wielką satysfakcję. Ja pracuję przede wszystkim z dziećmi, więc tutaj sytuacje chociażby z ostatnich tygodni, miesięcy, gdzie po badaniu słuchu trzyletniego Dawida okazało się, że ma niedosłuch. Założyliśmy aparaty słuchowe i po niecałym miesiącu czasu mama przysyła mi es em es a, którego zaraz zobaczycie.
Ta. Ta, ta, la, la, la.
Więc w takich momentach, kiedy dajemy możliwość komunikacji małym dzieciom, zaczynają się rozwijać na naszych oca-, oczach. Cóż piękniejszego może być w pracy? Realna pomoc, realny rozwój dziecka. Wiem, że dzięki mojej pracy, moim badaniom, umiejętnościom będzie mógł normalnie funkcjonować. To jest coś niesamowitego. Dlatego liczę, że kolejne lata również będę protetykiem słuchu. Pewnie, że trzeba się rozwijać, cały czas robić coś nowego, uczyć się, ale ta radość z pomocy innych naprawdę daje siłę do dalszej pracy. Także osobom, które zastanawiają się, czy zostać protetykiem, myślę, że tak, mogę, mogę polecić ten zawód. Jeżeli mm, firma, do której się trafi, daje możliwość realnej pomocy pacjentom, tak, pomaga i, i rzeczywiście tutaj nastawia się na to, żeby każdy, kto przychodzi, mógł lepiej funkcjonować, to tak, jest to praca, która mm, może dać ogromną satysfakcję człowiekowi. Niech każdy twój dzień brzmi wspaniale. Do usłyszenia.